Dobra. Siemanko ludziska. Stavros84 gramy sobie z gry z plusa.
Unipkaaġutiaqsigikpiñ. Naalaġniraġnasuk unipkaaqtuaq qaugiu.
Coś tam Alone, pomiń. Patrz kurna, zapomniałem, jak to się nazywało. <laughs> Patrz, jaki babol, amator. Amator plus. Co mamy? April. April, jak mamy.
Anuqliqpaiłłuni suniuraġnaitchuq unnii.
Dobra. Zaraz zobaczymy, zaraz będę wiedział tytuł, to zaraz będę wiedział. Zaraz to powiem, jak to się nazywało.
Tavra niviaqsiaġrualuk ayuuŋitchuq.
Nie, nie, nie. Never Alone.
Patjagniuliqsuq.
O, właśnie. Never Alone gramy. Dobra, to lecimy z koksem. No, ale dziś nacisnąłem kółeczko. No, jakie kurna. Niedźwiadek. Ściszmy tutaj, bo mi trochę głośno. Mam nadzieję, że nie będzie mnie zagłuszała muzyka. Dawaj mi tu, uciekaj. Uciekaj przed koniem. Dobra. Oczywiście pewnie nas zaraz dogoni. Jak to zwykle, o, jakie lisisko z tyłu się pojawiło. Co to? Zaraz pewnie nas dogonią, to tak musi być. Chyba że wcześniej wpadnę. <laughs> No i oczywiście, no musiał nas dogonić, bo jak żeby inne było inaczej. Dobra, uciekaj. No. O, można grać na dwóch, widzicie. Patrzcie, patrzcie. No, chciałeś być. No, i do budy. <laughs>
Tuqutaugajaqtuq kisimġiuġumi.
Tak, tak, właśnie.
Arraa, annapqaŋapiaqtuq.
Ty kurde. Dobra. Miała przeżyć. Wow. <laughs> Nie wiem, powiem szczerze, no co o tym myśleć na razie. Znaczy, no, na pewno dość relaksujący tytuł. Tu muszę tylko sobie, o, tak zrobić i dobra jest. No pomiń, nie będę, nie lubię filmików. Powiem wam szczerze, nie lubię.
Quliuriŋaitchuq iñugnun tiġiganniaqaġnivḷugu.
Czasami, no. Nie, bli, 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 gada jak Filip czasami, no.
Tiġiganniaq taamna allatun inŋitchuq.
Bli, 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 bli. No. A co to w ogóle? Oglądaj. Praktyczny lis. Ty, no jakie. A, bo to, a, to przepraszam. To jest ich ten, to jest historia ich tam, no, Eskimosów. Czy jakiś taki.
Dawaj, wchodź po ścianie jako lis. Dobre. A, trzeba się zmienić, dobra. No póki co no. Klimatycznie i śniegowo. Gra miesiąca z PS Plusa. Gra miesiąca z PS Plusa, więc póki kwiecień. Macie ochotę sobie ściągnąć, to można sobie ściągnąć za darmochę. Dawaj, lisu. Dawaj, lisu, bo nie nadążasz. No i gdzie lis? A tak miało, tak było, dobra. O, dawaj, kurna, patrz, jak się opiera wiatrowi. <laughs> Następny bonus dostaliśmy, jak widzicie, zbieramy.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq.
Dobra, nie musiałem. O.
Supayaat allauvluni taamna tiġiganniaq. Sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
Co to ma być? Co to jest? Jakie schizy. Jakiego ma jumpa ten lisu? Dobra, doskoczyła. Póki co będę szedł lisem, bo widzę, lisem lepiej się skacze. <laughs> Dawaj. Oglądaj Silama dusz. No fajnie, dostajemy jakieś tam bonusiki. Ten też ma, ten też ma to samo. A, jaki zawodowiec. Leon Kuna zawodowiec. No ale do góry. A dobra, doskoczę.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu ikayuutipiaqtuk.
Iu.
Siġġaġniuġutimigni. Araa kaŋiqsinaitchuq unni qanuq pisiŋaa.
<laughs>
Aglaan tavra atautchikun aiŋaruk.
Oj, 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 oj. No to był dobry Matrix. Uuu, lisek się utopił. <laughs> Czyli jednym słowem, w cudzysłowie, można zginąć w tej grze. No i przecież nacisnąłem kółko, kuna. Nie drażnij lwa.
Dawaj mi tu, idziemy dalej, chwilę jeszcze pogramy. Oczywiście w ten tytuł gry miesiąca. Tak, z rozpędu. Dawaj, wiatrzyzno, spadaj. Dobra jest. Dawaj, lisek, co ty będziesz, lisek, nieporadek. Fajnie, że można grać dwie osoby, jedna struje. A tu. No dobra, to... A, no to pewnie można było się domyślić. O, patrz. O, tu chyba będzie jakiś większy challenge. Patrz, kurna, jaka współpraca musi być. Dobra. Dobra jest, przyjdź. Pa, miłośnik tundry. Dobra będzie. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. <laughs> Ole Jordan! Ole się Jordan nie uciął. A te rzeczy to są jakieś by save'y, tak? Tu się profilaktycznie rozłóżmy, żeby nas nic nie dorwało. Dobra. Dobra, pewnie tak. Dobra. Nie mam. Dawaj, wskakuj. No dawaj, lisu. Od razu gleba, bo tu te tundry. Wiatry, nie wiatry, a teraz już nie ma wiatru. No co za ciule. Znaczy my dojdziemy do końca tej planszy, to by było na tyle. Jakbyście sobie chcieli pograć, to możecie sobie ściągnąć przez cały kwiecień. Popalone. Popalona wiocha. Ale zaswędziało w nosie. O, jest, tak, więc jeśli chcielibyście sobie pograć PS Plus, jeśli macie wykupione na czwórce, możecie sobie śmiało ściągnąć i popróbować dalej. Dziękówka, narazka.